Vox. Meble pełne pomysłów.
Pokój Antka do największych nie należy, jest za to bardzo ustawny. Pozostawimy tylko oliwkową szafę w rogu, co będzie miało również wpływ na dobór kolorów, bo wybraliśmy kolory oliwkowy właśnie i niebiesko-szary. Natomiast całą resztę pokoju wypełnią meble kolekcji Smart firmy Vox. Jest to bardzo ładna kolekcja, bardzo męska, chłopięca, ale nie tylko, w kolorach szarych. Wybraliśmy łóżko, regał, biurko przy oknie z, z nadstawkami i różnymi bajerami, które dodadzą charakteru. Oczywiście w tle łóżka znajdzie się wymarzona fototapeta dla Antka z motywem Piraci z Karaibów i bardzo dużo dodatków.
Antek jest w fajnym wieku, bo ma osiem lat, jeszcze pewnie jest tego wzrostu, prawda? Trochę wyższy, no dobra, <laughs> okej. No więc tutaj mamy fajne biurko. Biurko, które, em, którego blat można obniżać i podwyższać. To jest idealne dla tego wieku, ponieważ, e, idealna postura, siedząc przy biurku, jest w momencie, kiedy ręce naturalnie spoczywają na blacie, a nie są zbyt wysoko, więc będzie mu wygodnie w tej, przy tej kolekcji.
Czyli te meble tak naprawdę będą rosły razem z nim.
Tak, dokładnie. Szczególnie, że są to wersja, jest to wersja mebli modułowych. E, dzięki temu możemy dokupować w każdej chwili kolejne elementy układanki naszego pokoju.
Magda, trzeba dokonać wyboru. Szare czy białe?
Bardzo trudne pytanie, bo obydwie wersje są ładne. Czyli jak to będzie wyglądało?
Spójrz tutaj.
Mhm. Albo tak, albo tak.
Magda, wiesz, że w Voxie występują trzy wersje kolorystyczne kolekcji Smarta?
Myślałam, że dwie.
Dwie. Ale trzecia to jest miks.
A, bo jedna jest szara, druga jest biała, a trzecia może być różnorodna.
Więc decyduj.
Ja decyduję.
Tak.
Eee, hmm, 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 hmm.
Teraz mamy szafkę R T V.
Dobra, ale to wszystkie meble, bo możemy tak, albo każdy mebel inaczej, albo wszystkie tak samo konsekwentnie.
Mhm.
Wydaje mi się, że skoro jasne są ściany i szare dodatki i kolorowe, to możemy zrobić tak, że wszystko, co jest na zewnątrz, będzie szare, a wszystko, co w środku, będzie białe.
Tak?
I to będzie, y, będzie się powtarzało i na łóżku, i przy biurku, i na szafkach.
I fronty również szare.
I fronty również szare.
Pierwszy raz w życiu haftuję coś na meblach. Bardzo sprytny, ciekawy i naprawdę fajny pomysł, żeby w, w konstrukcji mebla, właściwie w, każdej ele- w każdym elemencie tego mebla znalazły się bardzo regularne nawierty, przez które można przeciągać różnego koloru tasiemki, sznurki. Nie tylko po to, żeby dodać koloru i udekorować, ale też po to, żeby to miało swoją praktyczną funkcję. Narzutka w kolorze takim jak szare odcienie na fototapecie. Patrzy na mnie Johnny Depp. Właściwie nie na mnie, tylko na literkę A. A, dlatego że Antek. Antek jest właścicielem tego pokoju. Antek też jest fanem Johnny'ego Deppa i szczególnie y, Piratów z Karaibów, dlatego motyw kadr z tego filmu w wersji czarno-białej, żeby nie było zbyt kolorowo, bo to jest przecież pokój nastolatka. Pokój dla Antka jest gotowy. Jestem bardzo ciekawa, jaka będzie jego reakcja, bo pokój jest, nowy pokój jest niespodzianką od rodziców. Antek jutro wraca z wakacji, wejdzie i zobaczy coś, co na pewno mu się bardzo spodoba. Pokój na pewno wydaje się większy, głównie dzięki temu, dzięki temu, że są jasne ściany. Fototapeta na pewno też daje perspektywę i elementy kolorystyczne. Antek ma w tym pokoju swoją prywatną wyspę. Wyspę z palmą nawet. W każdej chwili może odpłynąć.
Vox. Meble pełne pomysłów.